Mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu o wymiarach 3 cm na 3 cm na 10 cm. Rysunek pomocniczy, który pokazuje taką figurę. Widzimy, że dwa wymiary są tej samej długości. Niech to będzie ściana, na której stoi ten prostopadłościan. Mówimy wtedy, że jest to podstawa i krawędź długości 10. Też mówimy czasami, że jest to wysokość prostopadłościanu. I tu mam model pokazujący taki właśnie prostopadłościan. Widzimy zielone ściany, dwie kwadratowe. To są u nas tutaj te podstawy, dolna i górna. I cztery ściany boczne, tak? Wszystkie są takimi samymi prostokątami. Za chwilę pokażę Wam jeszcze siatkę takiej bryły, która może lepiej jeszcze przedstawi, jak się te ściany rozkładają i jakie one są. No to jeśli rozłożę taką siatkę, tak, no to widzimy tutaj, tą, o, będzie może lepiej tak. Widzimy tutaj, że tu mamy podstawę górną, podstawę dolną i wszystkie te cztery ściany, które są takimi samymi kwadratami. I chcąc policzyć pole powierzchni całkowitej, czyli sumę pól wszystkich ścian, no to zaczynamy od dowolnej ściany. Weźmy, niech to będzie ta ściana zielona. Ta ściana zielona, jedna u góry, jedna na dole, druga u góry. Gdybym sobie tą górną zamalowała tutaj, tak, to będzie ta u góry ściana i ta na dole. I to są ściany o boku 3 cm. Czyli pole takiej jednej ściany policzę 3 cm razy 3 cm i takie ściany są dwie, czyli razy 2. Ale są jeszcze niebieskie ściany. Na rysunku zaznaczę sobie taką jedną niebieską ścianę. Tak. Natomiast na modelu to są wszystkie te cztery ściany tutaj. Widzimy, że każda z nich jest takich samych wymiarów, 3 na 10. No to pole jednej takiej ściany niebieskiej policzymy 3 cm razy 10 cm I takie ściany są 4, więc jeszcze razy 4. I te dwa wyrażenia musimy do siebie dodać. No to pole powierzchni całkowitej policzymy. 3 cm razy 3 cm to jest 9 cm kwadratowych, to jest pole jednej zielonej ściany razy 2. Dodać 3 cm razy 10 cm to jest 30 cm kwadratowych, to jest pole jednej niebieskiej ściany i jeszcze razy 4. I pole powierzchni całkowitej policzymy. 9 cm razy 9 cm kwadratowych razy 2 to jest 18 cm kwadratowych i to jest suma pól tych ścian zielonych. Dodać pole wszystkich ścian niebieskich to 30 cm razy 4, 120 cm kwadratowych. Jak te dwie wielkości dodamy, to pole powierzchni całkowitej wynosi 120 plus 18, 138 cm kwadratowych.